Dzień dobry, Magdalena Juszczak. Witamy w kolejnym odcinku wideo podcastu. Naszym dzisiejszym gościem jest Marcin Olejniczak. Jest pedagogiem, psychologiem, socjologiem i dzisiaj porozmawiamy sobie na temat stresu w pracy nauczyciela. No właśnie, cześć Marcinie, to na sam początek.
Witam, cześć.
E, czy uważasz, że praca nauczyciela jest stresująca?
Oczywiście, mm, jeśli byśmy przyjrzeli się takiej słownikowej definicji stresu, no to e, jeśli są stawiane przed nami jakieś wymagania i jeśli te wymagania są tymi, e, które niekiedy przekraczają nasze możliwości adapt- adaptacyjne, to tak. E, warto zastanowić się, czy ten zawód, zawód nauczyciela, tutaj dziękuję za przedstawienie, dodam, dodam też, że jestem nauczycielem również. I no, warto zastanowić się, czy te uwarunkowania stresu w przypadku tego zawodu są specyficzne dla tego zawodu, czy to są takie uwarunkowania jak w przypadku innych zawodów.
Mhm. A jakie Ty masz zdanie? Czy to jest specyfika zawodu, czy właśnie te ogólne?
Myślę, że część tak zwanych stresorów, czyli tych czynników stresujących, jest wspólna dla osób wykonujących różne zawody. Są to na przykład różnego rodzaju uwarunkowania organizacyjne, chociażby związane z wymaganiami stawianymi przez organizację czy przez pracodawcę. Natomiast część wynika ze specyfiki tegoż zawodu, który, który to zawód jest takim zawodem bazującym na relacjach. I te relacje to nie tylko relacje w układzie nauczyciel-uczeń, ale także niekiedy bardzo stresujące relacje z innymi podmiotami, chociażby z rodzicami, czy też podmiotami z wewnątrz danej placówki, czyli współpracownikami, bądź też tym członem kierowniczym w postaci dyrekcji.
No właśnie, na jakie, oprócz tego, co teraz powiedziałeś, że stresorem mogą być rodzice, dyrekcja, kontrole na pewno zewnętrzne, to, to, to jeszcze jakie obszary stresorów byśmy mogli zaliczyć?
Myślę, że taki, taki ogólny podział y, tych czynników y, warunkujących tak zwany stres organizacyjny mógłby odnosić się do takich trzech wymiarów. Pierwszy z tych wymiarów to, to ten, który dotyczy samego nauczyciela i tego, jak on na przykład definiuje siebie w tym zawodzie, jak określa on swoją rolę, tak? Czy bardziej w kategoriach, w cudzysłowie, misyjnych, pewnego rodzaju powołania, czy powiedzmy pracy, którą to niekiedy na przykład wykonuje z braku możliwości znalezienia innego zatrudnienia. To też myślę ciekawy wątek, jeśli chodzi o dobór do, do tego zawodu i kwestie selekcji i tak zwanej autoselekcji do zawodu nauczyciela, czyli innymi słowy, na ile ten zawód jest zawodem pierwszego wyboru, a na ile wynika on po, przykładowo z sytuacji takiej, kiedy to osoba traktuje to jako, w cudzysłowie, zło konieczne. Drugi obszar tych czynników stresowych będzie dotyczył samej organizacji i tego, co na przykład wiąże się z zadaniami, które wykonuje, wykonuje nauczyciel, z tymi relacjami, o których wspominaliśmy. I trzeci obszar dotyczy czynników stresowych takich, które są poza organizacją i tutaj jakieś uwarunkowania makrospołeczne, makrostrukturalne, nie wiem, kwestie chociażby finansowe, w jakich znajduje się nauczyciel, kwestie jego funkcjonowania w różnych grupach i instytucjach, chociażby sytuacja rodzinna i tego typu, tego typu kwestie. Na te wszystkie tutaj umownie pogrupowane na, na, na trzy takie sfery tych czynników stresowych uwarunkowania, nakłada się taka zmienna czasu. I, i tutaj możemy się zastanawiać, czy na przykład oczekiwania aktualne względem nauczyciela są inne niż te, które były w przeszłości i czy no właśnie te oczekiwania są tymi, który, które to są do sprostania przez tegoże nauczyciela.
No właśnie, dobrze, że o tym wspomniałeś. Czy nie masz wrażenia, że podejście w ogóle do zawodu nauczyciela zmieniło się na przestrzeni kilkunastu, kilkudziesięciu lat? Że nauczyciel już nie ma takiego autorytetu jak no właśnie kilkadziesiąt lat temu, czy nawet kilkanaście. I czy to też nie jest powód, no właśnie stresogenny dla nauczyciela?
Również złożone zagadnienie, jeśli chodzi o źródła nauczycielskiego autorytetu. Nauczyciel przestał mieć monopol na wiedzę. W dobie mediów, nowych mediów, internetu nie jest tą jedyną agendą, która to przekazuje wiedzę pewną. Jego, jego rola no, winna być nieco inna niż w tej szkole, którą znamy z tak zwanego modelu pruskiego, czego świadomi są rodzice i, i uczniowie. Natomiast pytanie, czy nauczyciel ma taką świadomość, że no, powinien jak gdyby zrewidować tę swoją postawę i ta relacja z różnymi podmiotami no też niekoniecznie w tym układzie nadrzędności i podrzędności jest tą adekwatną do, do czasów, w których teraz żyjemy.
Mhm. Czyli to też dużo zależy od podejścia nauczyciela i do takiej mm, krytyki w ogóle dzisiejszych czasów.
Tutaj nawiązałaś do, do takiego nurtu pedagogicznego jak pedagogika krytyczna i, i, i te wszystkie wątki o charakterze emancypacyjnym. Tylko pytanie, czy, czy szkoła, którą znamy, szkoła systemowa, szkoła masowa, jest gotowa na, na nauczycieli, którzy będą wychodzili poza pewien schemat, którzy będą w zasadzie również na bazie swojej osobowości jakoś kształtować te, że tak powiem, młode umysły i serca. Także no myślę, że w ogóle mówiąc o, o, o stresie w tym zawodzie nauczyciela, no warto zastanawiać się nad kondycją szkoły, którą znamy teraz i, i na, na, na temat kierunków, w których ona, ona może zmierzać. Mamy różnego rodzaju oferty pozaszkolne. Mamy coraz bardziej...
A co myślisz o zajęciach dodatkowych?
Myślę, że jakbyśmy zadali sobie pytanie, gdyby został zniesiony obowiązek nauki w przypadku dzieci i młodzieży do, do osiemnastego roku życia, to czy, albo gdybyśmy wyobrazili sobie taką sytuację, że, że uczeń ma możliwość, możliwość wyboru pracy z nauczycielem na bazie swojej deklaracji, to, to kto by został w tej szkole, tak? Czy, czy uczniowie by zostali w tej szkole dlatego, że ona jest miejscem wszechstronnego rozwoju dla nich, gdybyśmy ten przymus szkolny znieśli, tak?
A czy to też trochę nie jest związane z, nie wiem, z, ze szkołą w chmurze, czy z takim z indywidualnym tokiem nauczania dla uczniów? Bo już tutaj pojawiają się takie możliwości i ta szkoła w chmurze jest. No właśnie, czy my nie idziemy w tym kierunku, żeby odejść od, od masówek na rzecz indywidualizacji?
Moje osobiste zdanie jest takie, że, że wybór jest zdecydowanie czymś korzystnym, tak? Tutaj Wybór i jak gdyby możliwie duża dowolność związana z pewnymi inicjatywami oddolnymi.
Mhm.
I teraz nie mam na myśli takiej sytuacji, że nagle szkoła systemowa, publiczna, państwowa przestaje istnieć i mamy jakieś rozproszenie placówek oświatowych o nie wiem nawet jakim charakterze. Natomiast te alternatywy, które się pojawiają, to, to, to też nie jest, no jak sama nazwa mówi, to jest alternatywa względem czegoś, tak? Także ta oferta, myślę, która się pojawia coraz bogatsza tych placówek alternatywnych, no daje wybór, a wybór, myślę, jest bardzo korzystny, tak? Jeśli ktoś na przykład nie, nie chce, nie potrafi zafunkcjonować, i tutaj mam na myśli zarówno uczniów, jak i nauczycieli w placówce, nazwijmy to tradycyjnej, systemowej, no to dla niego niech będzie ta alternatywa właśnie.
Mhm. Czyli jakbyśmy też mieli opisać taką sylwetę ucznia, e, któremu byłby, byłaby dedykowana alternatywna szkoła, czy na, na, nauczanie alternatywne, to jaki to byłby, byłby uczeń?
Hmm.
Czy wybitnie zdolny, czy właśnie z, z, z problemami adaptacyjnymi, z funkcjonowaniem?
Jeśli definiując specjalne potrzeby edukacyjne, zazwyczaj skupiamy się na deficytach.
Mhm.
Natomiast w takim szerszym rozumieniu te specjalne potrzeby edukacyjne to są potrzeby również do, związane z uczniem zdolnym. Także myślę, no, każdy, kto nie znajdzie miejsca dla siebie w systemie na przykład, tak?
Okej, rozumiem. A też wspomniałeś o, o, o nauczycielach, że ta alternatywna edukacja czy alternatywne nauczanie jest też nie tylko dla uczniów, ale dla nauczycieli, którzy nie potrafią się odnaleźć w szkole systemowej. To jak Ty widzisz współczesnych nauczycieli, współczesnych studentów w ogóle pedagogiki? Bo też trzeba zaznaczyć, że jesteś wieloletnim wykładowcą na tym, wykładowcą na tym kierunku i doświadczenie w tej dziedzinie również posiadasz. No właśnie, jak wygląda współczesny student pedagogiki i współczesny nauczyciel?
Myślę, du- dużo, dużo wątków można by tutaj poruszyć. Nawiążę do Twojej wypowiedzi sprzed chwili, mówiącej o tym, że nauczyciele się nie odnaleźli. To niekoniecznie tak musi być, że, że ten wybór alternatywnej względem systemowej szkoły jest jak gdyby świadomym wyborem, tak? To, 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 no właśnie to jest ta, ta autoselekcja do zawodu, tak? Że e, nauczyciel e, może być funkcjonalny w danym systemie, ale niekoniecznie to jest miejsce dla niego. I, i zobaczmy, jak rozbudowany jest system. Tutaj też można mieć różne zdanie na ten temat zajęć dodatkowych czy korepetycji. Ci nauczyciele, którzy właśnie zajmują się tego typu, typu praktykami, oni no, w zasadzie funkcjonują na, na otwartym rynku i ten rynek weryfikuje ich umiejętności, kompetencje, postawy względem tych swoich uczniów. Odnosząc się do, do, do tego pytania dotyczącego właśnie pewnego profilu czy pewnej sylwetki studenta pedagogiki, a już konkretniej studentki, ponieważ cały czas mamy do czynienia z bardzo dużą feminizacją tego zawodu, to też jest widoczne chociażby w strukturze zatrudnienia w szkołach podstawowych, gdzie ten odsetek mężczyzn niekiedy jest bliski zeru, a ewentualnie kilku, kilka procent z kadry nauczycielskiej w danych placówkach. Mam na myśli głównie szkoły podstawowe, to, to mężczyźni. Zazwyczaj, oczywiście tutaj możemy mówić o, o pewnych takich cechach osobowościowych tych kandydatów i, i czy, czy, czy studentów na kierunkach humanistycznych, społecznych, bo tutaj pedagogikę można lokować gdzieś tam na styku i, i humanistyki, i nauk, i nauk społecznych. Także pewna wrażliwość na pewno cechuje i taka chęć, chęć pomocy, tak, tak, tak myślę, to bardzo myślę <clears throat> wartościowa cecha. No można się zastanawiać, czy taką weryfikacją ich podejścia na przykład takiego no właśnie pełnego ideałów nie stanowić będą praktyki zawodowe, bo one no, są taką, taką miniaturową próbką pracy, która gdzie, tak, tak, może weryfikować i z takich moich badań sprzed kilku lat wynika, że ona weryfikuje niejako w dwóch kierunkach.
Jeżeli się praktyka weryfikuje.
Także osoby, które były nieprzekonane do tego zawodu, uzyskiwały to przekonanie na temat trafności tego wyboru, a, ale też znalazła się, przynajmniej w tej mojej niewielkiej grupie badawczej, grupa, grupa osób, grupa studentek, która to właśnie będąc przekonana co do trafności swojego wyboru kierunku studiów, po praktykach stwierdziła, że jednak to, to nie jest trafny wybór. I teraz o tyle to jest ciekawe i o tyle to jest wartościowe, że, że, że studentów cechuje też bardzo taka istotna charakterystyka, jaką jest wgląd i, i, no i taka właśnie samoświadomość, która później jak gdyby pozwala na, na, na modyfikację, a w dobie kształcenia ustawicznego w zasadzie możemy, możemy mówić o, o takich wieloliniowych czy wielotorowych karierach, czy to edukacyjnych i później zawodowych.
Mhm. Czyli ta praktyka, samoocena e, i, i, i Predyspozycje to są kluczowe aspekty.
Predyspozycja albo pewne dyspozycje do nabywania pewnych kompetencji, tak? Czyli taka otwartość do, do rozwoju, do samorozwoju.
I to już wiemy, jak wygląda współczesny nauczyciel, jakie, jakie trudności czyhają na, na e, nauczyciela pedagoga. Możemy też podsumować, że e, zawód nauczyciela jest stresujący i na to składa się wiele, wiele czynników. Super, dziękuję Marcinie za, za rozmowę, dziękuję Państwu i do usłyszenia, do zobaczenia w następnym wideopodcaście.
Dziękuję bardzo.